No. Siemano. A co dzisiaj mamy? Nie będę się pokazywał, bo taki zarośnięty jestem. Piątek! Tygodnia koniec i początek. I tak chciałem wam dzisiaj pokazać pierwsze odpalenie mojej staro zakupionej spawarki. Bo już ja ją gdzieś mam z 4 miesiące, z 3 i jeszcze nigdy jej nie odpalałem, ale już o, ptaszki przechrzciły. Myślę sobie, a co to przylatują tu czy co, ale to nie. Jaskółki sobie gniazdko zrobiły nad spawarką, gdzie stała. Jeszcze ani razu nie włączona, a już przechrzczona, o. Nic, będzie trzeba szmatko jakoś to zmyć, bo ona mokro. Dobra, no to najpierw co? I tu mamy takie dwa elementy. Założę kamerę na głowę. To są stare płozy od pługa. Wezmę je teraz, przeszlifuję troszkę. Odrobinkę. I tutaj tak, tutaj te łączenie jest. I tak tu próbuję, będę spawał. Ja nie spawałem. Choć coś takiego. Chociaż ze mnie to taki spawacz jak z koziej dupy, wiadomo co, nie? No, dobra, to teraz tak. Najpierw spróbujemy na MMA, bo jeszcze gazu nie mam podłączonego. Tutaj ten kabelek będzie trzeba podpiąć. Najpierw spróbujemy, no czyli MMA, czyli elektrodo. No to co dostałem razem ze spawarką, te elektrody takie nieduże, ale zobaczymy zaraz, co tu będzie się działo. No jeszcze mówię, nigdy jej nie odpalałem, znaczy się włączałem, nie, ale nigdy jeszcze nie spawałem. Także to będzie tak naprawdę pierwszy test jej. Czy to w ogóle działa? Jak to, co to? Dobra, sam ja się zamotałem. Dobra, tu masa do minusa.
To do plusa wkręcić, proszę ja ciebie. No i dobra, tu ustawić na MMA. Elektrodę to wezmę taką grubszą mam, nie to co oni mi przysłali. To jest kawał kurde stali oto. No to centymetrowa stal może być gdzieś około. No. Zaraz zobaczymy, co to będzie w ogóle. Pierwsze, tam nikt się ze mnie nie śmieje, bo ja nie spawacz żaden jestem, nie? No. Ja nie spawacz. Kamerę to muszę tak położyć, bo tu na głowę założę przyłbicę. Taki gadżet nawet mam. Jak profesjonalista. <laughs> Tylko cienki ze mnie profesjonalista. Tak jakoś położę, żeby gdzieś to widać było. O. I będziemy coś tutaj działać na ten temat. No, spawara chodzi. Tu przełączyć na MMA. Tu damy, nie wiem, na szóstkę, na siódemkę zaraz. O. Może te ampery powiększyć. A ile tu w ogóle wyskakuje na spawarce?
Coś tu smarkam. Ale idzie dosyć płynnie, bym powiedział. Ciekawe, ile tu pokazuje? 100 amper. Dobra, już tu. Ale jak szybko elektroda zeszła. Bardzo szybko. Czekajcie, jakiś młoteczek czy co? Upłukać w to. A zobaczę, jak na tej mniejszej, co dostałem od nich. Na tej mniejszej elektrodzie. Ciekawe, jak teraz ten prąd. Czekaj, tu mógłbym... Tylko można by było, żeby to jaśniej było, bo tu trochę ciemno. Dosyć ciemno, bym powiedział. Może zmniejszyć, bo to inna elektroda. Tak jest, widzicie?
Ty, jeszcze będą ze mnie ludzie. Będą ze mnie ludzie jeszcze. <laughs> Ale jak idzie to elektrodo. No tutaj to powiem, że poszło pięknie. I tutaj to tak średnio najeżdża, ale ja się uczę, nie? Ale co, się trzyma? Kurwa, się trzyma. Tylko to większe elektrodo lepiej. To ja tu zrobię. No.
Ale tutaj taki fajny, płaski spaw wyszedł. Wiecie czemu? Może ja trochę za daleko tę elektrodę trzymam. Bo tutaj taki ładny, równy spaw wyszedł. A tutaj tak też, no zobaczcie. Taki o, tylko że on tak z górko. A tutaj taki ładny, płaski spaw. Mówię, to ze mnie to tak... Dobra, tu test migiem, miga, czyli MMA, spawanie MMA. Uznaję za udane. Siako tako, jak na takiego spawacza jak ja to może być. I teraz proszę ja ciebie, na razie ją wyłączymy. Zamontujemy kabelek. Trzeba to tu wcisnąć dycht. Patrzę, Deluxe, sam się odezwałeś na Facebooku, ale niestety nie odpisałem, bo widzisz co robię. A jeśli już chodzi na Opola, majster, to jeszcze nie, jeszcze nic. W poniedziałek mam zamiar ruszyć z bronami. Ale dobrze by było, żeby troszkę deszczyk popadał, bo jak to tak dalej będzie, proszę ciebie, to tutaj na polu to tylko jedna wielka skała się zrobiła i będzie lipa.
Dobrze by było, jakby deszczyk przyszedł. No i dobra, może co będzie z tego. Już gaz nie leci tutaj. Także wszystko jest w porządku. Teraz tak. Trzeba drugiej kombinerki wziąć. Tu. Obciąć tu nadmiar trochę drutu. Ale to jeszcze gorące. Panie dzieju, o co jaka szparka. Tylko to nie taki drut do takiej stali, proszę ja was. To jest do milimetrowej stali drut. <laughs> A to jest pół centymetra. <laughs> Nie lepiej, no. <laughs> No tak. Włączymy, zaraz przyłbicę wezmę tylko. <coughs> Znowu ustawię. Nie wiem, zaczniemy spawać, to zobaczę tu na licznik, co to będzie, ja nie wiem. Zaraz w powietrze nie wyleciał. <laughs> Dobra. Włączamy spawarę. Przełączamy na miga. I co to będzie? Jest na piątce. Tu posuw drutu. Tu posuw drutu może damy na piątkę, nie? Czekajcie, bo tu gaz nie będzie leciał prawie. Ale jak to idzie fajnie. Tak, damy posuw. Tu damy na ósemkę. Przyspieszymy trochę drut. O człowieku! Kręcił jeszcze ampery zwiększył. Zakrywaj to, bo...
A tutaj jeszcze ja mam, proszę ja was, taki spray. Stosowanie przed spawaniem lekko spryskaj spray, żeby nie pryskało tak. Bodajże. I tak mocno nie pryska. Ale te ampery to zmniejszę do 8. Jedziemy. Ole, teraz wywaliłem. No spawam jak profesjonalny spawacz normalnie, ludzie. Dziadostwo się zbiera na tym. Maskę zakładać, bo będzie łeb boleć. Na noc, w nocy.
Naprawdę idzie sympatycznie, muszę powiedzieć. Tutaj już nie ma takich odpukiwać, no zobaczcie. Patrz jaki spaw zespawany. Tu początki, troszkę posmarkałem. I tu pomału, pomału, pomału i teraz proszę bardzo, patrz. Przez całą długość jechałem. Tu się trochę przytrzymałem i zacząłem dalej. No jestem zadowolony z tej spawarki, naprawdę. Weltman. Nazwa wskazuje, że niemiecka jakby, ale to pewnie i tak made in China. Dobra, na dzisiaj dosyć, ale to śmierdzi. Fu, jaki smród. Dobra, wyłączymy cię. Jak gazu, a tam. Ale luks idzie i z tym gazem fajnie. Tu teraz mi jakby się pomniejszyło tego gazu.